Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam Was do GameGoldTrader. Niskie ceny, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam Was w kolejnym odcinku z wirtualnych paczek na moim kanale. No i co, pod ostatnim odcinkiem było troszeczkę mniej łapek w górę, a jednak fajnie, bo było ich więcej, bo to bardzo motywuje, więc jeżeli ten film Ci się spodoba, nie zapomnij o kciuku w górę, to mega motywuje, fajnie było dobić do jakiejś dużej ilości, może do 500 łapek w górę dobijecie, byłoby bardzo fajnie. Także co? Komentarz z największą liczbą lajków pod ostatnim odcinkiem zawierał numerki 3, 5 i 8. Także ja zachęcam Was do komentowania i łapkowania komentarza z numerkami, których mam używać na rynku transferowym do kupna wirtualnych paczek w kolejnym odcinku. Także komentujcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodoba. No i teraz już lecimy z pierwszym spotkaniem na dzisiaj. Pierwsza akcja należy do nas, przy piłce jest El Shaarawy. Piłka do Gomeza, ten oddaje piłkę do El Shaarawy'ego. Bardzo ładna wymiana między tymi dwoma zawodnikami, w końcu podaje do Meneza, no i jest gol. Bardzo, bardzo fajnie rozklepaliśmy tutaj obronę przeciwnika, naprawdę podobała mi się ta akcja. No i takim sposobem wygrywamy 1-0, no ale potem w minucie 16 błąd naszego bramkarza Carlos Vela to wykorzystuje, no i mamy dość szybkie wyrównanie. Jest już 1-1, ale oczywiście nie przestajemy atakować. Minuta 32, przy piłce jest Guarin, świetne prostopadłe podanie do Gomeza, no i to się kończy bramką. Mamy 2-1. Znowu prowadzimy i znowu wszystko idzie tak jak należy. No i co? Oczywiście atakujemy dalej, jak to standardowo bywa. 45. minuta, El Shaarawy bardzo długo tutaj biegnie z piłką Włoch. Wbiega w pole karne, uderza, ale niestety broni bramka przeciwnika. Jeszcze Menez. Będzie jeszcze trzecia szansa, ale nie wiem, jak tego nie strzelił nasz zawodnik. W każdym razie niestety mamy tylko rzut rożny, Guarin z niego dośrodkowuje, jeszcze uderzenie Albiola głową, ale tylko poprzeczka. No i naprawdę nieźle ostrzelaliśmy bramkę przeciwnika, ale nie chciało wpaść nic w tych akcjach. No ale w końcu nam się to, można powiedzieć, odpłaciło. Jest rzut karny, spójrzcie w powtórce, będzie to widać. <laughs> No troszeczkę jak sytuacja Vidala z Realem, tylko tutaj nasz zawodnik kopnął w nogi przeciwnika. Karnego moim zdaniem nie powinno być, no ale cóż, jak już jest, no to go wykorzystujemy. Onazi strzela i jest 3-1. No ale mamy początek drugiej połowy, no i bardzo szybko przeciwnik strzela nam bramkę na 3-2. No ale cóż, prowadzimy dalej, ale tylko jedną bramką, to jest wirtualna paczka złota, czyli dość słabo. Jeżeli nie rozumiecie zasad serii, to oczywiście na początku była anotacja do filmiku, gdzie wyjaśniam wszystkie zasady. A tymczasem mamy kolejną akcję, 68 minuta, podanie, no i znowu Menez, nie wiem, jak tego nie strzelił. Lobem na pewno nie strzelałem, rożnego też po tym nie było, więc ostatniej piłki dotknął nasz zawodnik, nie wiem, jak to nie wpadło. W każdym bądź razie 78 minuta, Pogba bardzo ładnie mija obrońców, no i strzela lewą nogą bramkę na 4-2 w 78 minucie. No i właśnie takim wynikiem to spotkanie się zakończyło. 4-2, czyli wygrana dwoma bramkami, jest to wirtualna złota paczka ulepszona, czyli ta z możliwością wyboru ligi, no i oczywiście złota, czyli złoty zawodnik. Zawodników będziemy kupować z BPL, rzecz jasna. Statystyki mieliście przed chwilą, 10 punktów mamy w tej dziewiątej lidze, no i numerki 3, 5 i 8, raz, 2, 3 Nasri, 4-5 Vargas, 6, 7, 8 ID, czyli całkiem okej zawodnicy naprawdę dojdą do naszego składu. Zaraz będziecie widzieć, jak to będzie wyglądało. Właśnie w ten sposób się to prezentuje na chwilę obecną. Nasri tak pokazowo można powiedzieć na SPO. Możecie mi pisać w komentarzach, czy Young, czy Nasri, który będzie lepszy na lewą pomoc, bo tam będziemy musieli jednego z nich wybrać, a na SPO poszukać jakiegoś nowego zawodnika. Także piszcie w komentarzach, czy Young, czy Nasri może, który waszym zdaniem byłby lepszy. No a teraz lecimy już z drugim spotkaniem na dzisiaj. Chyba tutaj ma przeciwnik albo skład w budowie, albo jego zawodnicy może pauzują za kartki czerwone tutaj na obronie, szczególnie na tej prawej obronie, albo może, nie wiem, może nie ma kart leczenia i na przykład jest kontuzja, ale dobra, nie rozczulając się już na tym, dlaczego niektórzy zawodnicy u przeciwnika nie grają, lecimy z pierwszą akcją El Shaarawy, uderzenie tylko niestety w słupek, no i tym razem akcja przeciwnika, zdaniem sędziego, jest rzut karny i tutaj zaczyna się wspaniała, wspaniała saga, że tak się wyrażę, no, gdzie możecie się zorientować po tytule, tutaj się będziemy odnosić właśnie do tytułu. Mistrz rzutów karnych, nasz przeciwnik, jego pierwsza jedenastka w tym meczu uderza, no ale nad poprzeczką, my się rzuciliśmy w prawo, on strzelił w środek, ale nie trafił, no a potem mamy rzut wolny w 40 minucie El Shaarawy, ale niestety tylko słupek, już drugi zresztą nasz w tym meczu, no coś nie mogło wpadać to wszystko w tej pierwszej połowie, no ale nadal pierwsza część spotkania trwa, hej, nie poddajemy się, Menes przy piłce już bardzo długo jest już w polu karnym, no i można powiedzieć, że tak w połowie minął bramkarza, w każdym razie wykorzystał jego nie najlepsze ustawienie i jest 1-0 w 45 minucie. No i mamy rzut rożny, Guarin, no i spójrzcie, potężna główka Pogby. No i jeszcze w pierwszej połowie wychodzimy na dwubramkowe prowadzenie, jest 2-0. No i naprawdę, naprawdę na drugą połowę możemy wyjść troszeczkę spokojniejsi już z dwubramkową przewagą. No i właśnie tak też się dzieje, przeciwnik popełnia błąd i w 47 minucie jest już 3-0, więc no, prowadzenie trzema lub czterema bramkami, wygrana trzema lub czterema bramkami, wiecie co daje. Jest to wirtualna paczka. Złota ulepszona, rozszerzona, ale pomijając to, no to rzut karny dla przeciwnika. To był bardzo ciekawy, zresztą zobaczycie w powtórce. No, takiego tam fikołka strzelił. No ale dobra, mamy rzut karny dla przeciwnika, no i właśnie tytułowy mistrz rzut karnych. Dwie jedenastki w meczu, dwie zmarnowane, dla nas to dobrze. Ogółem nie mieliśmy szczęścia, bo trafialiśmy w te słupki, ale mieliśmy też trochę szczęścia właśnie, bo ten przeciwnik te jedenastki tak strzelał koślawo troszeczkę. No i jeszcze na koniec ładna akcja Guarina z Gomezem. Ten pierwszy, czyli Kolumbijczyk, strzelił ładną bramkę od słupka. No i tak się kończy ten mecz. Mamy pewne zwycięstwo 4-0, 4-2, 4-0, 8-2 bilans bramkowy, można powiedzieć, z tego odcinka, jeżeli chodzi o nasze strzelone i tracone gole. Mamy Mistrzostwo Ligi 9, co było formalnością, zresztą w kolejnym odcinku będziemy już grali w Lidze 8, no i wirtualna paczka ulepszona, rozszerzona z możliwością wyboru ligi, zaznaczenia oczywiście złotego poziomu, no i trzy różne pozycje możemy sobie wybrać, więc lewa obrona, tam mieliśmy Azpilicuetę, teraz jest Baines, czyli można powiedzieć, że jest to lepszy zawodnik, Numerek 5 na SPD Wanyama zamiast Capoue, to też jest zdecydowanie na plus jak dla mnie. No a także ofensywny pomocnik, czyli numerek 8. I tutaj jest Coutinho, tam nie mieliśmy zawodnika, więc po prostu musiałem to kupić. I będziecie teraz mieli na ekranach, jak będzie wyglądała nasza jedenastka póki co z BPL. I właśnie tutaj miałem dylemat Nasri czy Young na lewej pomocy, nie wiem, napiszcie mi, który waszym zdaniem lepszy, Young ma więcej pace'a, no ale to już od was będzie zależało. Tak się przedstawia nasza jedenastka z BPL póki co, a ja już się będę z wami żegnał, łapka w górę, wam się podobało, bo to bardzo motywuje, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.